Hej, cześć, siemanko, to jest leiziYT i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jest to kolejny film, a w zasadzie już drugi film z gry Last Day on Earth Survival na moim kanale. Na moim starym kanale był kiedyś ten film, ale no po prostu wolę już nie wracać, co może jeszcze przed samą rozgrywką poproszę was tylko o zasubskrybowanie mojego kanału, skomentowanie, jeśli coś to udostępnienie oraz polajkowanie filmu, jeśli wam się spodoba. Pamiętajcie, iż subskrypcje naprawdę dają dużo, dużo i motywują do robienia lepszych, ciekawszych oraz dłuższych materiałów, jak na przykład ten materiał, mam nadzieję, że będzie gdzieś tak około piętnastominutowy. Mam nadzieję, że dla was będzie to dobrze, że, że nie będzie to za krótko. I pewnie spytacie się, jakie są plany na dziś. Plany na dziś są takie, aby skończyć C B Radio, chociaż tak właśnie C B Radio, yy, chociaż wiem, że i tak będzie mi czegoś brakować, bo ja już to wiem, nigdy nie było, a może jednak nie, tylko chyba tranzystorków nie mam. Tak, tranzystorów tylko nie mam. I kabli. Ale tam tranzystory i kable to nie są jakieś takie yy, rzeczy niezwykłe do znalezienia. A nie, kabli nie muszę, czyli muszę mieć jeszcze śrubki, pięć śrubek. Śruby i taśma. No i właśnie idziemy teraz po tranzystory, o ile nie mam śmietnika w ekwipunku. Znając życie mam. Yy, czyli tak, odkładamy, nawet możemy zniszczyć te yy, rzeczy typu, nie wiem, tam butelki po wodzie i puszki po jedzeniu, bo nam się to do niczego, na pewno do niczego się to nie przyda. A nie, mam tranzystorki, spoko, czyli co? Czyli już quest odcinka już... Czyli to, co chciałem zrobić w odcinku, już praktycznie zostało zrobione. Tutaj, o, tu mamy chyba dealera. Kurczę. O, jest dealer i co on potrzebuje? Oj, nie, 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 nie. A tutaj mamy kod do bunkra alfa, który zmienia się praktycznie codziennie, znaczy codziennie. Kod do bunkra alfa zmienia się u nas o trzeciej w nocy. Szczerze, sam nie wiem z jakiego powodu, wiecie co, jeszcze to drewno bym sobie zostawił. Na szczęście mogę. Yy, niestety sam nie wiem z jakiego powodu się zmienia o trzeciej w nocy. I pewnie tak spytacie się mnie, jaki jest pomysł na bazę. Pomysł na bazę jest taki, żeby w tamtą stronę przedłużyć mm, pokój, może coś takiego, a poza tym dać tutaj podwójną ścianę, czyli Hmm. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, pokażę. Miał być plan taki, żeby wyruszyć na, na poszukiwania. Tu wyszło, że będziemy budować. I dać tu podłogę i na tej podłodze po prostu dać ścianę w, w tą stronę, żeby po prostu były jakby takie dwie warstwy ścian, czy, czy coś takiego. Już od następnego odcinka na pewno baza będzie rozbudowana, na pewno będzie większa. Yy, no dobra, więc co, parę, parę pierwszych minut odcinka to jak zawsze gadanie. A dopiero teraz idziemy na tą ciekawszą część. Mam nadzieję, że jakiś event oprócz tego dealera będzie. Nie wiem, jakiś airdrop, jakiś plane crash albo coś w ten deseń, konwój, cokolwiek. Oprócz dealera, jakby go nie, nie zawsze jest o, dealer i o, dealer. Dealer sam, dealer spoko. Więc idziemy na strefę, na jaką strefę, bo już zapomniałem, już tyle nie grałem tak długo. Pine Bushes. No dobra. Ciekawe, co na strefie spotkamy. Na pewno, a przynajmniej mam nadzieję, iż parę skrzynek. No dobra, idziemy. O, już jest jakaś pierwsza tam skrzynka. Aha, jest to stół, spoko. Takie skrzynki, w takim stylu skrzynki jeszcze nigdy nie widziałem. Spoko deski, nawet nie narzekam. W ogóle tasek mam, którego nie używam. Tutaj też już jest jakiś zombie, widzę. Właśnie jak mówię, najlepiej się tak właśnie podkradać od tyłu, o ile, o ile nie mam innego wyjścia, to... O, tu jest skrzynka, widzę. Jeśli nie mam innego wyjścia, to mówię, najlepiej się właśnie podkradać. Sprawdźmy, czy coś jest w torbie. No i jest zupa. O Jezus, aż dwie zjadł. Yy, tak, zupa i woda była. Gdzieś tam jakieś śmieci elektroniczne.
Które pewnie w przyszłości będą bardzo potrzebne. Poczekajcie. To już jest taka większa skrzynka, a to jest znowu jakiś zombie i... Dobra. O, nawet poziom udało się wbić, który to już? Mam nadzieję, że... Myślałem, że to zombie. Spoko. Kolejny poziom i kolejne bandaże. I skill. Weźmy sobie... Chodzenie szybsze. Czy mi się wydaje, czy jest skradanie szybsze chyba? Oj, tak, Fastbiter. Wiesz co, ale my się już nie musimy przejmować, ponieważ wychodzimy ze strefy. No i mam nadzieję, że, że zaraz po prostu coś trafi się dobrego, coś fajnego. Mm, że będzie jakiś event, jakikolwiek inny. Aha, eventu nie ma. Czy tak, musi najpierw skończyć? Ojej, to pójdźmy sobie jeszcze tutaj. Tutaj, z czego pamiętam, też jest fajny loot. Ostatnio nawet na tej czerwonej strefie, nie wiem jak ona się nazywa, to jest... Yy, ostatnio na tej czerwonej strefie znalazłem w skrzyni połowę katany, co, co bardzo mnie zdziwiło, iż taka broń może się zrespić w normalnej skrzynce. Pine Grove. Mm, że katana mogła się w normalnej skrzynce zrespić, to... Nie, o, co to? Aha, zwłoki, spoko. Znaczy, dla kogo spoko, dlatego spoko, ale... Oj, Frostbiter, znaczy Toxic Splitter. Wiecie co, to się może źle skończyć. Mm, jak tak zwana dwójka obrzygulców przyjdzie i zacznie żygać kwasem. A jest, o, kij baseballowy, bardzo fajnie. Kluczyk też się przyda na pewno. No i co, pierwsza broń. Spoko według mnie, że, że przyszedłem na tą strefę, tylko broń mam. Kolejny kluczyk, ale to już mi wszystko ta broń chyba wynagrodziła. Oj tak, tego nie przemyślałem. Ej, wiecie co, w następnym odcinku będziemy już zbierali mm, rzeczy do... Ilu ich tutaj podbiega? Rzeczy nie do choppera, tylko do... Mm, co jest obok choppera? To jest chyba jakaś ta... No, yy... a nie.
Czekajcie, weźmiemy się trochę odsuniemy, bo... Dobra. Mm. Ojej. Będziemy zbierali rzeczy do... Nie, ja nie pamiętam, jak się to nazywa. Poczekajcie, nawet wam pokażę do... Czego? Do... Nie do tego, nie. Do tego, do... Gunsmith Bench. O, laka sobie weźmy. Yy, aha. No spoko, weźmy sobie tego laka, bo... Lak może się na takich strefach większych. Ale tam coś grubszego widzę. I nie chciałbym, żeby tam to coś grubszego się na mnie rzuciło. A znając życie, to jest Flotter Blotter. Albo inny Toxic Abomination. Ale spoko, że, że są po prostu zupki i tak. Oj, tu jest jeszcze jedna skrzynka, to Fast Bitera się pozbądźmy i... I właśnie tutaj jest właśnie... Tutaj właśnie, tutaj właśnie. I tutaj właśnie coś takiego grubszego, nie wiem, w sumie. Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Naprawdę. Połowa katany. Wow. Dobra, skoro już mamy praktycznie całą strefę zlutowaną, to sprawdźmy, co to jest. Aha, flotter blotter zwykły, no spoko. Który nas nawet nie zauważył. Pff, o tak. Wiecie co? Tą strefę biorę jako taką szczęśliwą strefę, ponieważ już dwie bronie na jednej strefie to jest naprawdę coś, coś fajnego. W dodatku coś takiego jak katana, no to naprawdę szczęśliwie. O, event. Event, event, event. Czy idziemy na event? Jasne, że idziemy na event. Tylko tak. Weźmy sobie w rękę katanę, bo znając airdrop może być różnie. Znając airdrop może być różnie. Jestem po prostu ciekaw, czy, czy spotkamy gracza jakiegoś, czy cokolwiek. Już było wspomniane w aktualizacji, że, że jest coś dodane. O!
Spoko, mamy to. Mamy to. Mamy chopper. Haha, mamy chopper. A on miał... Wow, nawet spoko rzeczy. Spoko rzeczy nawet miał gościu. To tak, weźmy sobie od niego te buty, tą kurtę, kurtkę i tą czapkę i zobaczmy, co miał w motorku. No dobra, najpierw możemy sobie zlutować zombiaki, a w motorze miał... Aha, taką spor-, sporszą, większą apteczkę. I to tyle. No, cieszę się, że, że miał przy sobie taką broń, gdzie jest airdrop, gdzie jest sam drop. Tu jest airdrop, spoko. Ciesz, cieszę się, że miał przy sobie taką fajną, może fajną, na początek może nawet spoko broń. A jest tu, wow, jest tutaj yy, do Winchestera? Nie wiem. To jest tak chyba Winchester, chociaż wow, a new weapons mode. Czyli wychodzi na to, iż dobrze, że będziemy robić Gunsmith Bencha, bo nawet na to będzie nam potrzebny. No, już coś za nami biegnie. Uważam ten odcinek za jakże udany, bo po prostu ten odcinek jest udany. Ojej, teraz nie będzie żadnego eventu, to się tutaj z nami, z wami, z nami, z wami pożegnam. Mhm. No i właśnie chamsko musiał się zrespić samolot. To wiecie co? Ten samolot już zrobimy sobie w następnym odcinku. Ja już pójdę na ten samolot, nic, nic nie będę z niego na razie brał, po prostu sobie na niego pójdę. To już jest powoli koniec, znaczy to już jest sam koniec tego odcinka. Następny odcinek też pojawi się jutro i oglądajcie, bo będzie ten na pewno samolot do, do zrobienia, z czego wiem, tam są naprawdę dobre rzeczy. Yy, no i co? No, pod koniec mógłbym was, was jeszcze poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, o łapkę w górę oraz o skomentowanie filmu, jeśli wam się spodoba. Mówię. Jak już wspomniałem na samym początku, subskrypcje bardzo dają, bardzo motywują do robienia kolejnych lepszych materiałów. Więc co? Ja już zmierzam w stronę samolotu. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i co? Hej, cześć, siemanko. Z wami był leiZyT.